W tym odcinku... O kurde, niech ktoś tam ten telefon wyciszy, panie. <laughs> Dobra.
Sorry, Wini.
O wiele lepsze na tą
Ja nie mogę.
<laughs>
cały czas.
W tym odcinku zarobimy bardzo dużo. Sprzedamy towar z dwóch dużych magazynów oraz ładunek specjalny.
Nobody else, so we can be free. All the things you said, all the things you said, running through my head, running through my head, running through my head, head. All the things you said, all the things you said.
Cześć wszystkim, witam was w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj sprzedamy... A w sumie to było na starcie, to w sumie to nie trzeba mówić, nie?
O.
Cześć wszystkim, witam was w kolejnym odcinku na kanale i od razu na starcie tutaj przedstawię wam ekipę, która będzie, która wystąpi w tym odcinku. Jest ze mną Aircry, przywitaj się.
Witam.
Jest Nob.
No siemanko, siemanko.
I jest ze mną też Michał tutaj. Na tym, na Discordzie.
Siemanko wszystkim.
I słuchajcie, jak widzicie, znajdujemy się tutaj w magazynie z paczkami. Ogółem takie rzeczy robię na live'ach, ale z racji tego, że wartość tego towaru z obu magazynów to jest pięć milionów, to wolę tego na live'ie nie sprzedawać, bo wiecie, bo są trolle, bo są cheaterzy. Także nie wiem, możecie tam napisać, napisać w komentarzu, nie wiem, j, j, hashtag J C H czy coś takiego, kurde, musimy to na odcinku sprzedać, żeby było bezpiecznie. Ekipa widać jak jest. Dobra, no to mam nadzieję, że uda się wszystko pomyślnie, panowie, tak, że nie będzie faili, bo już się takie faile zdarzały na dużych magazynach, starsi widzowie pamiętają. Wartość towaru dwa miliony dwieście dwadzieścia tysięcy, mamy dwa takie magazyny, plus oczywiście doliczamy premię. Mamy też ładunek specjalny, tylko który to był magazyn? To był ten magazyn z ładunkiem specjalnym? Nie, chyba nie ten. Dobra, bo nie widzę, bo to ten specjalny ładunek był gdzieś tutaj w tym miejscu, ale go, ale go nie widać. W ogóle kto jest na sesji? Ci sobie jak tutaj usiedli, nie? Się ro rozłożyli.
A wszystko grzecznie.
Ten, ten tutaj od razu radio odpala, już tutaj dyskotekę będzie zaprowadzał, nie?
<laughs>
Kurde, D J, D J Aircry. Dobra, sesja jest w miarę spokojna, ludzie w sumie są sami widzowie. Jeżeli mówimy tutaj o osobach spoza organizacji. No to co, dobra, lecimy z tematem. No, zapełnialiśmy od razu, od, ostatnio te dwa magazyny na live, ludzie, bo ostatnio mierzyłem, w jakim czasie trzeba te... W jakim czasie, ile czasu potrzeba, żeby te dwa magazyny, magazyny zapełnić. I tam wyszło, że za, na zapełnienie dwóch magazynów potrzeba osiem godzin. Jestem tutaj na etapie po prostu przygotowania odcinka takiego, nie wiem, poradnikowego, nie wiem dokładnie jak to określić, po prostu będzie, bi-, będzie biznes prześwietlony. Tak jak był odcinek z klubem motocyklowym, tak jak był odcinek z, z przemytem, e, tak będzie odcinek z, z paczkami, nie? Jak ten w-, biznes w ogóle działa. W ogóle ja nie wiem, czy nie zrobimy sobie takiego odcinka podsumowującego te wszystkie biznesy, taki, taki porównawczy. Będzie od razu wszystko klarownie widać, co, ile, jak się na, na czym zarabia i co jest najbardziej opłacalne, nie? W sumie to jest też yy, bardzo dobry pomysł. Dobra, w ogóle co my tu mamy za misję? Dostarcz ładunek specjalny. Okej, do punktu dostawy. Lecimy, lecimy z tematem. W ogóle jak się nazywały te ciężarówki? Brickade, okej. Użytkowe. Kurde, dawno ją nie jeździłem. Już nie pamiętam, na czym ona się wzorowała.
Kurde, tu już mi pasa drogę zajeżdża. W ogóle, czekajcie, każda, każda osoba ma trzy punkty, tak? Do objechania, czy, czy jak?
Tak, tak.
Czy...
Tak.
Czy mamy po prostu do jednego punktu dojechać tą ciężarówką?
Ja tylko nie mam.
Bo chyba trzy, trzy ciężarówki są, a tutaj ukończone dostawy to jest zero na trzy.
Nie.
Więc nie wiem.
Tak, to każdy po prostu ma jedną dojechać do jednego punktu.
Aha, tak i tyle, nie? Nie, że jedna osoba trzy punkty. A to na to, na to wychodzi.
Dokładnie.
No dobra, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ten jak tutaj po...
Au.
<laughs> Kurde, w ogóle jaki ten, jaki tłok na ulicy tutaj robimy tymi ciężarówkami. Kurde, konwój ludzi jak w E T S-ie, nie? Tylko że troszeczkę taki patologiczny, bo o, tutaj na przykład...
Oj, przepraszam.
<laughs> Tu, tu mi wjeżdża we mnie, tutaj Passata wjeżdżam, tutaj Eleven we mnie wjeżdża, no normalnie ludzie, co tu się w ogóle dzieje, nie?
Hej!
Jeden wielki syf, jedna wielka patologia, ten latarnię strąca. Taka ludzie sprzedaż, taka sprzedaż.
Ten się rozwija.
Kurde, uszkodzenia tutaj są większe niż, niż wartość tego całego towaru. O, dobra, widzę, że tutaj wszyscy skręcamy. O, proszę, dobra, fajny skrót, podoba mi się. Po co wjechać bramą, skoro można skrótem, no. Dobra, jesteśmy na miejscu, czyli wszyscy tutaj mieliśmy po prostu dojechać. Dobra, i co? I to jest koniec? Uważaj, wrogowie jadą w twoim kierunku.
Tak.
O, dobra.
Okej.
O kurde.
Wrogowie, dawać mi tych wrogów tutaj.
Lecimy.
Korekt. Kto? Złodzieje, poli... O kurde, jak tam do mnie nawalają w ogóle, skubańce. Tam jest jakiś ziomek, kurde, ciśniemy w nich, prujemy.
Tak?
Ciekawe w ogóle jaka premia będzie za tą samą wartość. Chcecie nasz towar? Nie dostaniecie. Nie ma takich tutaj. Dobra, gdzie oni są? Nie wiem, czy to już wszystko?
To wszyscy?
Nie ma.
Nie wiem, no coś, coś słabo się starają,
O nie, jeszcze z prawej.
Ja- Jadą, jadą.
nie? Coś się tak panowie słabo starają, nie? Tam wysiadł jakiś. Kurde, z czym do ludzi, kurde. <laughs> Ci podjeżdżają jakimiś randomowymi samochodami, a my tu z minigana, z R P G, ja nie mogę, jeden wielki zamęt tutaj. Jak na wojnie. Dobra, chyba spokój znowu jest. A nie, nadjeżdżają z prawej, lewej, ale patrzcie jak kurde.
Jeszcze.
Próbują, na, próbują nas tutaj zmylić. Jeden z lewej podjeżdża, jeden z prawej. No, widzę, że Eleven chyba obrał y, złą ten zły kierunek. Jest, sprzedaliśmy easy ludzie. Y, G G. dwa miliony, dwa miliony dwieście osiemdziesiąt sześć tysięcy padło. sześćset jeszcze na końcu. Dobra, no to kolejny magazyn. Ma ktoś jakiś transport? Tutaj nie wiem od czego zacząć, czy od ładunku specjalnego, czy od razu sprzedać cały towar. Nie wiem, może, może z racji tego, że póki co mamy spokojną sesję, to może cały towar sprzedać chyba, nie? Chyba tak będzie, chyba tak będzie lepiej, a ładunek specjalny na koniec, z racji tego, że jest najmniej warty. Dobra, to jest dwa sto czterdzieści pięć tysięcy, troszeczkę mniej dlatego, że mamy tutaj slot zapeł-, e, zarezerwowany tym oto ładunkiem specjalnym. Skóra Yeti, tam wielkiej stopy, kurde, nie pamiętam. Nie no, wielka stopa, nie? Bo Yeti to jest taki biały potwór, dobra. To tu my sprzedajemy w takim razie to za dwa sto czterdzieści pięć, a tą skórę to na sam koniec. Dobra, zobaczymy, co teraz będzie za misyjka.
Kurde, szkoda, że nie ma ludzi jakiejś podwójnej premii na tej, na te paczki. Jakby, pamiętam, że kiedyś była taka podwójna premia, nie? Ale to już było jakiś czas temu. Jakby coś takiego było, to ja cię. Ludzie, ile by tu hajsów padało. Nic tylko paczki robić. Może dodadzą taką premię za jakiś czas, kto wie. Byłoby, byłoby zarąbiście. Zazwyczaj przed D L C takie premki, premki dają. Więc można się czegoś tam spodziewać. W ogóle y, jest misja wyjść na łódź, więc zakładam... O, będzie z tugiem właśnie. Nie, Tug się nazywała ta łódź? Już nie pamiętam. Nie wiem, czy skakać, czy... czy... Aha.
O.
O, dobra. Myślałem, że kurde nie przeżyję tego upadku.
<laughs>
Skubany, jaki ten, jakie calculated. O, ja, ja też, ja pie, też piękne lądowanie tutaj zrobiłem.
Ha, ten jak skoczył.
Ej, ktoś nas...
Wow, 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 tu strzelanina.
Wow!
Strzelają.
Wow, wow, mam mało hapsa.
To ostrożnie.
Skąd oni się tu w ogóle wzięli?
Pewnie z policji.
Kurde, pasożyty, kurde, co chwila chcą nasz ładunek. My tu pracujemy, żeby go zapełnić. A tu takie, a tu na nas tak czyhają, nie? Wszyscy na nas czy, czyhają. Cheaterzy, boty, trolle. Ale wszyscy chcą nam przeszkodzić. Jeszcze by brakowało jakichś bugów od Rockstara, to już w ogóle będzie komplet. Bo się też takie bugi zdarzały, nie? Że coś sprzedawaliśmy, a później gówno z tego było. Dobra, panowie, kto ma licencję rybaka czy czegoś, nie wiem, żeby, żeby tym jeździć, żeby tym pływać.
Ja byłem marynarzem.
Byłeś marynarzem, to dobra, no to, to, to pływaj tam, a ja sobie... Odnowcie sobie H P, bo tu mogą się różne rzeczy dziać, bo tutaj mogli... Trochę ja osobiście straciłem, nie wiem jak tam z wami. A zarządzanie umiejętności prezesa, przekup władzy...
A kto zostaje majtkiem?
Aha, nie mogę sobie pancerza rzucić, super, dobra. Jedynie co do przekąski. Majtkiem? Czekaj. My tu robimy rejs po Atlantyku, ludzie. O, i pamiętam, że tutaj na górze się fajnie broniło, jak robiliśmy misję z tego. Jak nas atakowali czy coś. Tylko żeby tu ktoś ten przypadkiem, yy, wiecie, nie puścił R P G a w żagiel, albo właśnie to nie jest żagiel. Nie wiem, co to jest. Albo...
Wow!
Aha.
No i
Wow,
No wiedział.
wyleciałem. Ej, zatrzymajcie się!
wow. Człowiek za burtą! Człowiek za burtą, czekajcie, Michał spadł. Chodź tutaj, czekaj, gdzie... Dostaniesz się tutaj jakoś? Po drabince tylko jedynie, nie?
Po, powiedz mi, powiedz mi lepiej, czemu Zentorno jeździ po wodzie.
Co?
No faktycznie.
No,
<laughs>
Okej.
<laughs> dobra, więc za- zaczyna być ciekawie. No, takie czary, nie? Takie czary, ludzie. O, cze...
Co się stało?
Wow, wow! Ej, wszyscy za burtą są. Ej, czemu, czemu my wypadamy?
O nie.
Bo łódź zaczęła podskakiwać.
Możliwe przez to Zentorno.
No.
Może...
Jestem, domyślam się, że się spóźniłem.
Tak, cześć Honda.
Napiszcie, że przestał jechać.
Przywitaj się z widzami, Honda. Honda miał być na odcinku, ale się spóźnił. W sumie, w sumie to jesteś, ale...
Witam wszystkich.
Czekaj, bo nie mogę wejść na to. Jak się na to wchodzi? Rzućcie mi jakieś koło ratunkowe, czy coś, tą oponę tutaj, nie?
Tak, tak.
Co jest na boku.
Normalnie jak do pojazdu.
Dobra, jest, wchodzę. Nie, coś mi się, coś nie działało. Dobra, to ja może tam wejdę, wejdę na górę. Dobra. Ja tutaj, tutaj będę. Tutaj, tutaj nie zlecę. I jak panowie, podoba się rejs? Faj, fajny rejs, nie?
O, pomalutku.
Tro...
Ładne foczki.
Pomalutku trochę miota. Sztormu w sumie nie ma, więc jest dobrze.
Ładne foczki.
Je- jest dobrze. To ktoś jeszcze, kanapka tu jeszcze lata tym Sibirizem. Dobra, czekamy. W ogóle gdzie my to mamy jechać? My w ogóle mamy do jednego punktu tym dopłynąć tylko? Dobra. Okej, i to, dobra, łatwe misje. Easy, ludzie. Easy! Jeszcze tylko będzie ładunek specjalny. W ogóle ile już mam hajsu? dwadzieścia osiem milionów ponad. Spoko, czekajcie. To może ja sobie tutaj konto w banku sprawdzę. W międzyczasie, skoro tam... Czekajcie, gdzie był bank? Tutaj. A to dobrze byłem. Płać, bo tutaj mam też coś w gotówce. Dobra, ile będzie w sumie? No, prawie dwadzieścia dziewięć baniek. To teraz po tej sprzedaży przekroczę trzydzieści, spoko. Jest hajs, ludzie, może niedługo będzie to D L C morskie. Już widzę, że tutaj się do tego <laughs> przymierzamy z tą misją. Także może coś się tam kupi. Przynajmniej takie są przecieki, ludzie. W ogóle ciekawe, jak z tym D L C będzie, nie? Bo mu Rockstar mówi, że będzie do końca roku. Kurde, mamy już, mamy już prawie że grudzień. Mm, także no, taki już ostatni dzwonek jest.
Może, może niespodzianka. Może niespodzianka pod choinkę.
No, albo, albo ten, albo troll od Rockstara, nie? Że powiedzą, powiedzieli, że D L C, a tu takiego wała, kurde, nie ma D L C.
O.
Kurde, to by dopiero, to dopiero by było. Czekajcie, czy ten koleś tym Sibryzem lata jak na pionowym starcie? Czy mi się wydaje?
Tak. Tak opadał pomału. Ty, o co tu chodzi?
The fuck? Jak on to zrobił? Czy po prostu ziomek jakiegoś laga ma?
Nie wiem.
No przecież Sibryz nie ma pionowego startu.
No.
Kurde, jakie czary. Dobra, jest, padło. Dwa, mam w sumie trzydzieści jeden milionów, a tutaj padło dwa miliony dwieście trzydzieści tysięcy osiemset. trzydzieści jeden bajek na koncie, ludzie. Ja nie mogę, bogactwo, bogactwo. Da się zarobić, da się zarobić. Dobra, jeszcze trzeba wrócić do tego magazynu. To był ten magazyn, tak? Ładunek specjalny. Widzę, że już ktoś z was helkę, helkę zrespił. Tylko nie wiem, czy będę, będę mógł wejść, czy nie będę.
Co mam robić? Skakać?
O ciepanie, można wejść.
Może.
Ej, poczekaj, będę
Patrzcie, szampana.
Kurde, luksus, weź tam sobie
skakał.
Szampana mamy.
szampana se polej.
O.
Kurde, chlejemy.
<laughs>
Trzeba uczcić sprzedaż du- dużego towaru, tak?
Normalnie.
Kurde, poczekajcie.
Hej.
Ta.
Hej, Wini, jesteś wolny?
Co?
Luksusowy transport.
Może się napijemy?
Ej, no.
No pijemy, oczywiście, że pijemy. Ludzie, wasze
Aha.
No nie!
zdrowie.
A gdzie ja?
Pijemy, pijemy zdrowie każdego nowego suba, ludzie. Także tam na dole zostawcie subika. To przy okazji następnego takiego filmu to wypijemy wasze zdrowie.
Albo w sumie zróbcie to już teraz, to powiedzmy, że teraz pijemy zdrowie osób, które w tej chwili na odcinku zostawiają subika, także...
Dobra, gdzie lecimy?
Także, także zachęcam. O, proszę, jest kielon. Kurde, wasze, wasze zdrowie, tak? Kurde, taka sprzedaż, taka praca, taka praca to, to, to dopiero jest, nie? To jeszcze nawet, nawet jakiegoś pilota mamy.
Aha, tam mamy lecieć?
Jakiś telewizorek.
Chyba tu.
No, do magazynu ogółem. Dobrze, dobrze jest zaznaczone?
Bo ja tutaj nie wiem, gdzie mam lecieć. Tam.
No jest zaznaczone, wszystko,
Chyba tak.
Już chyba tam.
wszystko jest okej. Do magazynu, do magazynu.
Dzięki, bo jak się przyssałeś, to nie mogłem się napić.
Dobre to jest, no to czego ty chcesz? <laughs> Ja nie mogę. Dobre? Smakuje?
No.
Może być lepsze, nie?
Wyśmienite.
Ludzie w tłoku.
O, wyśmienite, no to dobrze.
Wezmę jeszcze. <laughs>
<laughs> Patrzcie, zaraz cała butelka polowie zgichnie, nie? Ty, a w ogóle sprawdzaliście się, czy można się upić tym szampanem normalnie?
A tu jest magazyn.
Bo w sumie nie zauważyłem, żeby kiedyś po wypiciu szampana w śmigłowcu albo w samolocie, żeby się świat kręcił.
Jesteśmy na miejscu.
A właśnie w sumie nie sprawdzałem tego nigdy.
No, w sumie wygląda na to, że nie.
Ty pijak.
To, to, to jakiś bezalkoholowy. E tam.
Da się, wini, ja próbowałem.
Da się?
Ten tam pijaczyna został.
Da się.
Takie słabe to jest, bo już...
Da się, próbowałem.
Wszyscy poszli już do magazynu.
Ja już pięć wypiłem i, i nic się nie dzieje. Kurde, ani...
Nie zawygonię ci tam?
A nie, sorry, dobra, odwołuję to. Dobra, <laughs> troszeczkę już mną, mną tutaj miota.
<laughs>
<laughs> A tu jeszcze...
Czekaj, pomogę ci.
A tu jeszcze trzeba sprzedaż zrobić, tak? O kurde.
O kurde, widzę grubo.
Będziemy, ej, a tu jest ten towar, dobra, przesunął się do tego miejsca. O, widzę, że ekipa już musiała siąść sobie z wrażeń, tak? Takie, takie już wrażenia.
No, zakręciło się w główce.
Ej, nie mogę sprzedać tego.
Dobra, stać.
Yy, nie mogę sprzedać towaru. Mam ograniczenie dwadzieścia sześć minut.
Cooldown.
Na, na tą skórę. Mm. Którą mamy godzinę? E, osiemnastą prawie, że. Live o dziewiętnastej.
No to małe cięcie będzie.
Wy, wyrobimy ludzie, także, także cięcie. O. <laughs>
<laughs>
<laughs> I cięcie, jep.
Nie wiem.
Sekunda później.
Powinieneś, powinieneś mieć kogoś w pokoju, Wini, i jak w takich amerykańskich filmach tym tym tak zamykają, wiesz.
Tak, tak, no.
No to taka ta.
No.
<laughs>
To taka klatka. I mu przed twarzą tak, cyk, cięcie i nie ma, i pieniądze.
<laughs>
Dobra, czekamy dwadzieścia pięć minut, na chwilę kamerę włączę. Ci w berka grają po magazynie, nie? <laughs> Gramy w berka? <laughs> Na poczekaniu? Albo odcinek zrobimy, gramy w berka w magazynie.
No, tysiąc siedemdziesiąt ma kumpel, ja mam teraz Radeona.
Dobra, robimy, robimy wyścig między, między slalomem, kurde. Są trzy stanowiska, kto, kto pierwszy?
Bo z, Za
To jest moje
Dobra, czekaj, Michał.
dwa tygodnie.
stanowisko.
O. Ej, jak?
Dobra.
Honda.
Ej, to, tutaj nie ma jak.
To, to idź do tego, ja będę sędzią.
No, no to... To ta.
To dawaj.
Dobra, uwaga.
Honda.
Nie, ta gra jest zbugowana.
Czyli tam i z powrotem. Tam i z powrotem, dobra.
Okej.
Trzy, dwa, jeden, go. Lecimy. Ta.
Honda.
Z tym slalomem.
To...
Jakie ty masz siedzenie?
Ej, bo wybiegacie z pierwszej osoby i się szybciej biega.
Jakie się zrozumiałem.
No. No oczywiście, a co żeś myślał?
Honda?
Kurde, walnąłem.
W ogóle jak ten fotel masz wygodny?
Gdzie wygodny jest ten fotel, no?
Wygrałem! Wygrałem! <laughs> Wygrałem, wygrałem ten slalom gigant.
Dobra, drugi.
Dobra, słuchajcie, już możemy sprzedać tutaj ten cały towar. Troszeczkę nam się przez te dwadzieścia mi minut nudziło. Tutaj w ogóle był slalom gigant, graliśmy w berka.
Nie, nie nudziło nam się.
Robiliśmy, robiliśmy tutaj <laughs> disco w pomieszczeniu roboczym. Dobra, w każdym bądź razie sprzedajemy, sprzedajemy tą skórę, tak? sto pięć tysięcy, potwierdź, lecimy z tematem. Ekipa jest. Lecimy. O! Okej, znowu, znowu Brickade. Luki! Luki, nie, to, to, to nie czas na mycie samochodu.
Umył tam.
Kurde, Michał, dobra, Michał prowadzi. To ja idę, to ja idę tutaj. O właśnie, to się, mo to się możecie tak doczepić. O. <laughs> Wsteczny.
Tylko proszę nas nie zrzucić, co?
Pi, pi. Pomóż dostarczyć specjalny ładunek do punktu, punktu, punktu odbioru. W ogóle wiecie, co jest dziwne w tym wszystkim? Że my sprzedajemy jakąś jedną małą skórę, a potrzebujemy do tego ciężarówki. No, no zarąbiście. To jest takie kurde logiczne. Widać, że logistyka na bardzo wysokim poziomie. Ja to bym mógł takim samochodem przewieźć, a nie, a nie czymś takim, ludzie. W ogóle czekajcie. Gdzie my mamy jechać? A, niedaleko, tam do te... O, do Martina Madrazo, bo to jest chyba posiadłość Martina, tak mi się wydaje. Nie, czekajcie, Martina? Martina to była posiadłość.
Tak.
Dobra, dobra, to Martinowi dostarczamy tą skórę. Po co Martinowi skóra? Nie wiem, ubrać się w to chce.
Chyba nie chcemy wiedzieć.
<laughs> Tak, nie, nie, nie chcę wiedzieć, po co mu ta skóra. Nie, raczej do powieszenia na ścianie się nie nadaje chyba.
<laughs>
Tak mi się przynajmniej wydaje.
Wiem, że niektórzy czasami lubią się przebierać w różnych celach, tak?
O, patrzcie! <laughs> Mamy fajną lampę na, na przodzie. Ej, wy też tą lampę widzicie?
Nie, ja nie mam.
Nie, ja nie mam.
To, ten, ten słup?
Teraz już.
Nie. Bez kitu, nie macie tego? O, dobra, teraz spadło. To sobie na odcinku zobaczycie, się taka lampa przyczepiła do... Eee, czekaj, zaraz, co my tu mamy? Ej, lol, jeszcze została sygnalizacja przed nami. Dobra, już jej nie ma. Kurde, jak to w ogóle wyglądało, szkoda, że tego nie widzieliście. Ja nie mogę, gdzie my to mamy w ogóle odstawić? Weź mu skasuj ten płot, kurde, walić, tego, walić ten płot. Ten jak ładnie tu cofa.
Taki driver dobry.
No, driver, da, driver dobry.
Oho.
Ale nie, dobra, jednak, <laughs> jednak nie,
Jednak
Jednak nie.
jednak nie taki dobry. Płot skasowany. Dobra,
Okej.
O, i już.
sprzedano, sto pięć, sto pięć tysięcy. No i elegancko, bardzo łatwe sprzedaże, nie? Te paczki chyba mają jedne z łatwiejszych sprzedaży. Także, także spoko.
Dobrze, to teraz <laughs> zniszczmy mu to.
Da się w ogóle?
Sprawdźmy. Ej, odsuńcie się.
Dostaliśmy, dostaliśmy pieniądze.
Wow! <laughs> No to dostało skórę.
nie ma.
No i nie ma skóry.
A kasa przelana.
W środku, w środku nie widać, ale kasa jest, tak to się robi, ludzie. Nie będziemy jakiemuś kurde randomowi skóry jakieś dostarczać. Pieniądze wzięte i nara.
To ja skóry nie sprzedam.
Wow, jeszcze ktoś we mnie wjechał, dobra, chyba karma wraca. <laughs> Dobra, słuchajcie, jeżeli chodzi o ten odcinek, to już właściwie tyle. Jak widzicie, udało się wszystko sprzedać pomyślnie. Także jeżeli film wam się podobał, to zostawcie łapeczkę w górę. Eee, Luki mnie dalej, dalej rozjeżdża, nie wiem, co się w ogóle Lukiemu, Lukiemu dzieje. Ale łapeczkę w górę zostawcie. Jak ktoś tutaj jest nowy ludzie, no to zostawcie subika. Pamiętajcie o, live, o live'ach codziennie o godzinie dziewiętnastej, bo to teraz jest nasza stała, stała pora, rzadko mówię o tym na materiałach. No i co? My się widzimy w, w kolejnym materiale. Także do zobaczenia wszystkim, cześć, trzymajcie się. <laughs> Ja pieprzę.
Soluwa. <laughs>
<laughs>
<laughs> O, jak poleciał.
Ej, pokażę wam coś.
Kopany.
O mordę.
O kurde.
Ło!
O.
<laughs>
O, palę się. Palę się. Jaka rozruba, kurde, na koniec.
Jaki rozpierdol pod koniec.
<laughs> No.